To uznajcie tak, jak lubicie, zróbcie tak, jak lubicie.
I zróbcie tak, jak robi całe korpo, jeśli wychodzicie do pracy. I on musi być tak troszeczkę, tylko minimalnie trącony temperaturą, więc wrzucamy go sobie na wodę. Właściwości takich propłodnościowych, ale nie dajmy się zwariować, bo one wtedy mają taki posmak takiego prażonego, no pyszny.
Wprawdzie nie jest on aż tak aromatyczny jak ten świeży, ale też jako zamiennik
Też jest gitem. Będziemy dzisiaj dla Was przygotowywać sałatkę makaronową z makaronem pełnoziarnistym, z brokułem, z jajkami i z płatkami migdałów.
i z pysznym sosikiem. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzisiaj poznacie kolejny płodny przepis, który jest hiper smaczny, który jest hiper dobry, który jest mega, tak, mega płodny.
Hiper prosty, jeszcze bym dodała, bo jest łatwizną. No i pokazujemy Wam to, po to, żebyście zobaczyli, bo to jest taki skrawek diet Akademii Płodności, taki uchylamy rąbka tajemnicy, co tam się dzieje. Diety, które Wam układamy, bazują na szybkich daniach, prostych daniach, szybkich daniach.
Tak, staramy się, żeby tak było, żeby było smacznie, zdrowo. I dzisiaj taka namiastka.
Więc to jest taki procencik tego, co znajdziecie w naszych dietach.
Działamy.
Będziemy dzisiaj dla Was przygotowywać sałatkę makaronową z makaronem pełnoziarnistym, z brokułem, z jajkami i z płatkami migdałów.
I z pysznym sosikiem. Lecimy.
Czas na podział obowiązków.
O, bardzo chętnie.
Ania się zawsze zajmuje moją prawicę.
<laughs> Zajmę się krojeniem i mnie... Tak, zajmę się krojeniem. Dobra. Ja zaczynam od rozczłonkowywania na różyczki brokuła.
To brzmi bardzo źle, po prostu <laughs> trzeba go podzielić na różyczki.
Podzielimy go na różyczki. <laughs>
I on musi być tak troszeczkę, tylko minimalnie trącony temperaturą, więc wrzucamy go sobie na wodę, która powinna już tutaj za chwilkę wrzeć. I robimy go tak naprawdę, możecie go zrobić tak skrajnie al dente, żeby on był tak dosłownie tylko machnięty.
Tak, najlepiej jest te różyczki naprawdę na takie drobniutkie części podzielić. Będzie wygodniej nam jeść tą sałatkę.
Mhm.
Tutaj niektóre różyczki widzę, że są mega duże, ale my zaraz się z nimi rozprawimy.
A ja rozprawię się z czosnkiem, którego będziemy potrzebować do sosu, więc ja go sobie teraz szybko poobieram, a później będziemy go razem przyciskać do sosu. I dodamy sobie, Anna, ile? Mam wylimitować 2 ząbki?
Dwa ząbki możesz wylimitować, ale ja lubię czosnkowy.
Z tym czosnkiem to tak wiecie, nigdy nie wiadomo. Zależy, kiedy to jemy.
To uznajcie tak, jak lubicie, zróbcie tak, jak lubicie.
I zróbcie tak, jak robi całe korpo, jeśli wychodzicie do pracy <laughs> z tą sałatką. Okej. Ja przygotowuję czosnek, Ania brokuła.
Tak, a ja już sobie tak dzielę.
No i nie wiem, 2 wystarczą?
Tak, dwa wystarczą i jest git.
Dobrze, nie przesadzajmy. Dodatkowo będę sobie tutaj szybciutko siekać koperek, który sobie dodamy do tego sosiku czosnkowo-koperkowego na bazie jogurtu. Za chwilę będziemy to razem robić.
Tak, świeży koperek, a jak nie możecie dostać świeżego koperku, to również może być taki suszony. Wprawdzie nie jest on aż tak aromatyczny jak ten świeży, ale też jako zamiennik będzie super.
Też jest gitem. Jasne.
Ale ładnie pachnie koperkiem.
Koperku sobie damy więcej. Koperku będzie więcej, skoro czosnku mi wylimitowałaś. To będzie więcej. Ok, zdejmiemy sobie i to sobie wszystko posiekamy.
Dobra. Ja tutaj mam na drobno. Czekamy na wodę. Osolę ją troszeczkę, tak, ale to jeszcze chwilkę.
Troszkę tak. <laughs> Latające brokuły. <laughs>
No co, no, żywe.
No życie, życie. Słuchajcie, ta kuchnia jest tak piękna i tak, że właśnie tutaj mówiłyśmy z Anną, że my nie gotujemy w tak pięknych kuchniach i w tak pięknie, że tutaj nic nigdzie nie spada, więc Ania wam tutaj bardziej <laughs> robi real life.
Właśnie ja tak staram się ładnie odkładać. Tak jest u mnie w kuchni.
Dokładnie tak jest. Ania wrzuca brokuła.
Tak, jeszcze osolę wodę troszeczkę.
Piekrosy, a ja będę robić sos. Czyli przeciskam
A Zosinek zrobi sosik.
czosnek. Skoro daliście tylko dwa ząbki, no to dwa ząbki. A Aniusia dosłownie na momencik tego brokułka tam.
Poleciało? Tak. Dobra, dobra.
Tutaj czosnek może być też granulowany, chociaż on nie jest taki aromatyczny, więc jak jesteście albo leniuszkami, albo pożyczam sobie noże, albo wam się po prostu nie macie świeżego, to możecie użyć tego granulowanego. Wrzucam tutaj koperek. Koperku wyszło dużo i super. I teraz będziemy sobie to mieszać z przyprawami.
Czekamy. Uuu, jak pięknie wygląda.
Prawda?
No, ładnie, ładnie.
Prawda, prawda?
Dobra. Ja może usprzątnę sobie tutaj miejsce, żeby pomidorki koktajlowe pokroić. Dobra.
Co sobie życzysz, żebym dodała do sosu? Ja na pewno bym chciała pieprz i sól. I czy to jest enough? Czy zarzucimy?
Właśnie tak sobie zastanawiam się, czy... Bo ja wolę na biało ten sosik jednak.
No to wiedzcie, skoro Ania nie chce wam dać tutaj kurkumy, to jest całkiem niezły pomysł.
No w końcu będziemy go jadły zaraz, tak?
<laughs> To wiedzcie, że możecie sobie tutaj dodać kurkumę.
Tak naprawdę możecie dodać przyprawę, jakie tylko lubicie, tak?
Troszkę.
Jeżeli lubicie z kuminem, to dodajcie kumin, tak? Jeżeli lubicie czarnuszkę, to już na tym etapie sobie dodajcie ziarenka czarnuszki, które są pro.
Tak, ale ten sos smakuje super, jak jest taki świeży, orzeźwiający.
Tak, ja właśnie taki lubię i bardzo lubię nawet samego brokuła jeść z takim sosem i z płatkami migdałów.
Z takim sosem,
To jest miodzio.
który zaraz będziemy dodawać, to prawda.
Uwielbiam.
Okej, Aniusia się zajmuje pomidorkami. Czekamy na brokuła. I coś mi się zdaje, że wrócimy do was za chwilkę, jak ten brokuł już będzie trącony temperaturą. Miałyśmy wrócić po przerwie, jak ugotuje się brokuł. Anna, jakiś znak jakości?
Znak jakości taki i ja idę odlewać to Zosinek.
Anna idzie odlewać, a ja będę dziabać sobie pomidorki. To jest bardzo szybka akcja, bo wystarczy je sobie dziabnąć na pół.
Zwłaszcza, że mamy koktajlówki, więc one... Szybka akcja z nimi. Przedziobuję sobie na pół, a wy możecie sobie zerknąć na to, że mamy też ugotowane jajka, a więc w ogóle przyspidowałyśmy. Jajko ugotowałyśmy na twardo około 5 minut. Obrałyśmy je ze skorupek i pokroiłyśmy w ćwiartki. Okej, Anna odcedza brokuła, a ja będę przykładać makaron na półmisek. Makaron, możecie zwrócić uwagę na to, że już mamy ugotowany wcześniej i przechłodzony, czyli taki myk, do którego Was zachęcamy zdecydowanie ze wszystkimi produktami skrobiowymi, których używacie. Makarony, kasze, ziemniaki to są takie produkty, które wcześniej powinny być przechłodzone. No i na spód sobie wykładamy makaron.
Jest.
Chciałabym to zrobić tak, wiecie, elegancko, żeby był po calutkim półmisku.
Jest elegancja Francja.
Okej. Skoro makaronu styknie, styknie, Aniusia.
Moim zdaniem styknie.
Moim zdaniem też.
Na jedną osobę styknie. Dobra. Lecimy dalej. Brokuł ląduje. Tutaj jakiś śmietek, to się pozbędziemy. Okej, mamy brokuł. Łyżka. Do nakładania.
Mhm.
Dobra, nakładamy brokułek.
Na górę leci sobie brokuł, dokładnie tak.
Tak.
Ma ochotę tutaj wyskoczyć cały.
Dobra. A ja mam ochotę powiedzieć, że to jest kolejny hit imprezowy, ale wszystkie sałatki, które tu robimy, wychodzi na to, że są hitem imprezowym.
Ale brokuł by mógł to wyskoczyć. Albo wychodzi na to, że Ania imprezuje dużo.
Tak, albo że imprezuję, ale to nieprawda. Jest, chociaż wiecie, no nie, no niestety.
<laughs>
Raczej nie, ale uwielbiam gotować, jak ktoś przychodzi do nas.
Ale jak już imprezuje, to na grubo i wjeżdżają wszystkie sałatki. Trudno.
Wjeżdżają sałatki, dokładnie. Wiesz, <laughs> i brokuły wyjeżdżają właśnie. Wjeżdżają sałatki, które uwielbiamy i uwielbiam karmić ludzi i właśnie przemycam sobie również z naszej diety te takie właśnie hity, jak ten.
Mhm. Ja dodaję pomidorki na to, na górę. Tutaj jeszcze wjedzie jajko.
Proszę dodać.
Właściwie dwa. Jajko jest tutaj źródłem białka dla nas głównym w tym posiłku. Rozkładam te pomidorki, tak wiecie, powolutku, bo boję się, że mi stąd po prostu pospadają.
Mhm. A ja wezmę jajeczka.
Tak, Aniusia jajeczka i wszystko na to pójdzie jeszcze sosik czosnkowy.
Uuu, jak to wygląda.
Baja. Okej.
Tak my mówiłyśmy wcześniej, że to jest jedna porcja, ale teraz patrzę, Zosin, na tą porcję.
Nie chciałam tego prostować, bo pomyślałam sobie, że będę złym policjantem.
Właśnie wydaje mi się, że tak, ale trzeba zmniejszyć troszeczkę ilość, no.
Ania wam dała, ja wam zabiorę. To jest spokojnie na dwie osoby, myślę.
Tak. Teraz jak to wyłożyłyśmy i tak zobaczyłam, mówię, o. Raczej nie. Na dwie osoby będzie git. Dobra, mamy jajeczka. No i teraz coś, co jest, uważam, przepyszne.
Czyli serduszko tej sałatki.
Serduszko.
Sos czosnkowo-koperkowy. I Ania wcześniej pytała, czy będziemy mieszać z makaronem, więc wiedzcie, że tak możecie zrobić.
Mhm.
Czyli najpierw wymieszać sobie makaron z tym sosem i on wtedy będzie taki, jak to powiedzieć, przegryziony? Ty wolisz taką wersję, tak?
Tak.
Mieszaną, bo ja nie znam, nie robię tego w ten sposób.
Ja robię tak, ale lubię jeść oczami.
Ja sobie zawsze wrzucę. Mhm.
Prawda? I ta o wiele lepiej wygląda, jeżeli lubicie, jak coś wygląda. I jeżeli chodzi tak o imprezy, <laughs> wracamy, no to raczej preferuję taką wersję.
Bo smakuje tak samo. Pierwszy imprezownik Akademii Płodności.
Nie, no to nie brzmi dobrze, bo to może rzucać złe światło na mnie, ale no nie, tak.
Słuchajcie, zajęło nam to naprawdę bardzo szybko. Co prawda miałyśmy ugotowany makaron i jajka, ale to się da zrobić migiem.
Dobra, czym sobie wykończymy tą sałatkę?
Płatkami migdałów, które my teraz dodamy w formie takiej na żywca, powiedziałabym, ale one też super smakują, jak je sobie sprażycie.
Znaczy, co, dobra.
Co prawda będą miały mniej właściwości takich propłodnościowych, ale nie dajmy się zwariować, bo one wtedy mają taki posmak takiego prażonego, no pyszny, nie wiem nawet jak wam opisać to.
Wtedy ta sałatka jest jak rakieta, naprawdę.
Teraz też jest jak rakieta, ale można to jeszcze z turbodoładowaniem.
Aczkolwiek wiecie, no...
Rakietę.
Dobra, no dobra, pouciekało.
Tak jest.
Okej, są płatki. Czyli bardziej preferujemy raczej nie podprażone, ale...
Pod względem zdrowotnym, bo jak chcecie sobie dopieścić...
Tak, ale pod względem takim smakowym, no podprażone.
Zdecydowanie.
Dobra, sałatka gotowa.
Okej, i tak to wygląda. To jest właściwie wszystko.
Tak, koniec.
Koniec. Także naprawdę robi się mega szybko. Zwłaszcza jak sobie wcześniej na przykład przygotujecie jajka i makaron. To po prostu wchodzicie, robicie i 5 minut sałatka gotowa.
Tak, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kurczeczki, piękne jest.
I w takiej formie podajemy na talerzyk i zjadamy.
Smacznego życzymy. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału.
Pięknie. Zachęcamy do kliknięcia w dzwoneczek i zapraszamy na następne filmy, bo będziemy tu jeszcze sobie z wami gotować.
Zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.